Czy żołnierze amerykańscy zostaną w Polsce? Jak będą się układały polsko-ukraińskie relacje pod prezydenturą Karola Nawrockiego? I co się wydarzy po spotkaniu, a może w trakcie spotkania Trumpa z Putinem? O to wszystko zapytam mojego gościa. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, Szymon Glonek z pierwszej strony, Dziennik Gazeta Prawna, a ze mną w studio Paweł Kowal, poseł przewodniczący Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych. Dzień dobry. Panie profesorze, no właśnie, amerykańscy żołnierze zostaną w Polsce?
To jest najważniejsza, najważniejszy temat tej jesieni, moim zdaniem. Mam nadzieję, że zostaną. To, co wiemy, to tak. Liczba wojska amerykańskiego w Europie ma być zmniejszona. My działamy i to jest też częściowo, i to jest też najważniejsza moja rola i naszej Komisji Spraw Zagranicznych, dlatego że to będzie także decyzja po stronie amerykańskiej Kongresu. A więc działamy, żeby wojska, jeśli nawet będą redukowane, to nie z Polski i żeby ta redukcja była jak najmniejsza. Dla nas to jest super ważne. Mamy dzisiaj argumenty. Wydajemy na obronę cztery przecinek siedem procent, to jest ta kluczowa liczba. Połowa z tego jest wydawana w Stanach Zjednoczonych, więc mamy poważne argumenty. Duża część tego wojska, która jest w Polsce, została tu przysłana przez prezydenta Bidena po ataku Rosji na Ukrainę w dwudziestym drugim roku. I tu uwaga, wszyscy mówią, okej, to te wojska były dodatkowe, no to w takim razie nie będzie nic strasznego, jeśli one wyjadą. Ale właśnie one powinny zostać, no bo Rosja jest jeszcze bardziej agresywna niż w dwudziestym drugim roku, więc ten powód, dla którego one przyjechały do Polski, nie ustał, tylko jakby on jest jeszcze mocniejszy. Więc zanim zaczniemy mówić o tym, co będzie za dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat, skupmy się teraz wszyscy. Ta część parlamentarna na pewno jest bardzo zmobilizowana, rządowa. Mam nadzieję, że także pan prezydent, żeby się skupić na tym, żeby z Polski żołnierze amerykańscy nie wyjeżdżali, żeby zostawali, a ci, którzy są, żeby z, tej, z tego e, pobytu czasowego, formalnie to jest pobyt czasowy, przekształcić to w pobyt stały.
No tak, ale skoro jesteśmy przed spotkaniem Putin-Trump i na tym spotkaniu no, Trump będzie chciał, przynajmniej tak się wydaje, doprowadzić za wszelką cenę do, do jakiegoś przełomu, do jakiegoś rozejmu, do jakiegoś zawieszenia broni, no to jest ten argument, że no jest tu bezpieczniej.
Nie, bezpiecznie nie jest i proszę wierzyć, czuję jak mało kto, bo znam dobrze wschód Polski szczególnie. Pochodzę sam z Podkarpacia, ale znam też Podlasie, Lubelszczyznę. Wiem doskonale, naprawdę jak każdy obywatel, jak ważna jest dzisiaj ta gwarancja w postaci obecności amerykańskiej w Polsce. Nie mamy dzisiaj niczego ważnego, dlatego kilka tygodni temu byliśmy z największą w historii delegacją parlamentarną w Waszyngtonie po to, żeby i w Izbie Reprezentantów, i w Senacie dyskutować tylko na jeden temat, pokazać nasz wkład w bezpieczeństwo I pokazać, że wycofanie, wie pan, nie wiem jak to prościej powiedzieć, no wycofanie wojsk amerykańskich ze wschodniej flanki NATO dzisiaj to byłoby takie okazanie słabości Rosji. A ja bym powiedział tak, jaki ma ostatnio prezydent Trump odniósł genialny sukces. Bo to była wielka rzecz, ja to publicznie chwaliłem, e, uważam, że coś niesamowitego, czyli porozumienie Azerbejdżan-Armenia. Nie taka odległa od nas sprawa, komuś się może wydawać coś tam gdzieś daleko na Kaukazie, nie na Kaukazie. To jest część naszego wspólnego regionu z punktu widzenia bezpieczeństwa. Jest super ważny dla nas. No to teraz jaki jest sens zaraz po tym okazywać słabość Putinowi i, i, i wycofywać wojska amerykańskie?
No dobrze, my to wiemy, pan to wie, delegacja polskich posłów, senatorów to wie, ale czy wiedzą o tym senatorowie, reprezentanci w Stanach Zjednoczonych, czy wie o tym gabinet prezydenta Trumpa, prezydent Trump?
Jesień to jest czas, kiedy dałem sobie i, i, i inni posłowie z innych klubów dokładnie na to, żeby maksymalnie do każdego w Ameryce, kto o tym decyduje, dotrzeć z tymi, z tymi informacjami, z tymi podstawowymi informacjami. Ile wydajemy, jakie jest nasze zaangażowanie, jakie jest napięcie na naszą granicę, jakie są oczekiwania każdego z naszych obywateli, każdego z moich wyborców i jak to ma wpływ bezpośredni, ta obecność amerykańska, jak ma wpływ bezpośredni na nasze bezpieczeństwo. Oczywiście w międzyczasie europejska część NATO się zmienia, bo się bardzo zmienia. Będą wydawali więcej na e, zbrojenia. Ten poziom bezpieczeństwa się podniesie. Być może ta sytuacja będzie wyglądała za dwa trzy lata inaczej, ale teraz nie wygląda inaczej. Jeśli inaczej, to gorzej niż w dwudziestym drugim roku. Taka jest moja diagnoza. Znaczy to byłoby nielogiczne, wie pan, przyjeżdża głównodowodzący sił NATO e, do Polski i mówi oficjalnie, że Rosja będzie gotowa w dwudziestym siódmym, ósmym czy którymś roku, podaje bardzo bliskie daty, wszyscy o tym mówią, a jednocześnie rozważają wycofanie wojsk amerykańskich ze wschodniej flanki NATO. To jaki to miałoby sens?
No, chociażby taki, że podobno też Chiny będą gotowe w dwudziestym szóstym czy w dwudziestym siódmym i Amerykanie mogą twierdzić, że tam będą potrzebne im wojska.
Trzeba to widzieć całościowo i tu jestem tego pewien, jestem po, po licznych rozmowach z naszymi e, sojusznikami. E, mówię przede wszystkim o tym parlamentarnym wymiarze, bo, bo w nim siedzę codziennie, czyli z tymi, którzy zajmują się w parlamentach zachodnich i amerykańskim szczególnie sprawami bezpieczeństwa i polityki międzynarodowej. Oni akurat wszyscy to widzą, że to jest całość. Nie, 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 nie rozegra pan tego. Nie, to jest złudzenie, że można e, odciąć ten, ten, europejski, ten europejski temat od tematu chińskiego.
Mhm. Czy to, o czym pan mówi, czy ta delegacja, to, że różni posłowie, różni przedstawiciele byli różnych partii, to można y, czytać jako takie porozumienie ponad podziałami? No bo wydawało się, że w trakcie kampanii wyborczej był bardzo mocno zarysowany podział na to, kto jest proamerykański, kto jest proeuropejski.
My jesteśmy prozachodni, to znaczy atlantyccy, czyli nasza misja, nasza polska misja dzisiaj to jest trzymać też te więzi nad Atlantykiem, to znaczy mieć dobre relacje z tymi, z tą częścią europejską NATO i i z Amerykanami. I to robimy. To myślę, że nasza misja do Stanów pokazała, to, to było określone jako sukces i faktycznie tak było. To, to było bardzo amerykańskie, tak jak Amerykanie mówią, my kiedy wyjeżdżamy poza granicę Ameryki, już nie ma znaczenia, czy jesteś republikaninem, czy demokratą. Myśmy dokładnie tak to zrobili, bo ten sposób postępowania w Waszyngtonie jest zrozumiały. I po prostu wiedzą, dlaczego my to robimy. To nie znaczy, że jesteśmy naiwni, to nie znaczy, że nie wiem, yy, ktoś się zakochał w PiSie, to nie znaczy, że nie ma tych podziałów, które są.
Mhm.
Te podziały są, ale pokazaliśmy te cztery pięć punktów, które żeśmy sobie wcześniej wydyskutowali, które żeśmy sobie wcześniej wydyskutowali, że wokół tych punktów jesteśmy w stu procentach zgodni.
I czy tutaj też będzie współpraca z gabinetem prezydenta Nawrockiego, z prezydentem Nawrockim? No bo mówi się, że trzeciego września będzie w...
Tu podstawą jest konstytucja, sprawy bezpieczeństwa są wpisane też w katalog działań pana prezydenta i na pewno będzie współpraca.
Mhm. No właśnie, zaczęliśmy od wojska, ale jesteśmy tuż przed świętem Wojska Polskiego. Czy polscy żołnierze mają problem ze słuchem?
A, mówi pan o tym, że wszyscy jak mówią do...
No, wszyscy krzyczą, wszyscy krzyczą czołem żołnierze, no tak jakby naprawdę oni.
<laughs> To stop. To znaczy, tam czołem żołnierze, no to to po prostu tak ma wybrzmieć. Natomiast e, faktycznie też zauważyłem, że mm, część polityków, kiedy mówi do oficerów, do żołnierzy, do funkcjonariuszy, to mówi jakimś tak podniesionym tonem, jakby oni byli, nie wiem, no jakby słabiej słyszeli. A może tym razem trzeba zrobić takie ćwiczenia dla polityków, którzy mówią do funkcjonariuszy, do funkcjonariuszek, no po prostu do, do mundurowych, żeby mówić normalnym tonem. Jestem pewien, że doskonale rozumieją i lepiej słyszą niż ci, którzy do nich mówią często.
Um, przejdźmy trochę na te nasze stosunki polsko-ukraińskie, bo tym też się pan zajmuje z, z, z ramienia rządu. Y Mieliśmy ostatnio, niestety, na, na, na Stadionie Narodowym, na koncercie um, rapera y, białoruskiego, e, no takie dla nas bardzo bulwersujące wydarzenie, kiedy jeden obywatel Ukrainy wyjął flagę. Niestety była to flaga banderowska, no, uznawana u nas jako, jako flaga faszystowska. On rzeczywiście przeprosił. Wydaje się, że nie miał do końca świadomości, jak to działa w Polsce, ale też jak ta flaga, co ta flaga symbolizuje. Natomiast ja sobie tak pomyślałem, że to jest pewien problem, który mamy niezałatwiony od wielu, wielu lat i e, czy go się uda w najbliższym czasie, albo czy są jakieś pomysły na to, jak go załatwić. Czyli właśnie jak rozmawiać o polityce historycznej między e, Ukraińcami, a między nami. Jak edukować, że są pewne rzeczy, no, które y, i my im zrobiliśmy, i oni nam, no ale jest przyszłość, którą możemy sobie y, dobrze ułożyć.
A realistycznie rozmawiać.
Realistycznie, to znaczy jest jeden temat, który nam się udało i to jest dla mnie super ważne, że brałem w tym udział. To było z sukcesem. Pierwszy raz po dziesięciu latach zaczęły się ekshumacje, także teraz, kiedy rozmawiamy, trwają ekshumacje w jednym z miejsc na Ukrainie, ale to już jest kolejna tura poszukiwań i ekshumacji. Szykują się pogrzeby i pochówki ofiar, którzy zginęli w zbrodni wołyńskiej z rąk nacjonalistów ukraińskich, ale też osób innych z epoki drugiej wojny światowej, bo to są także ofiary września. Też nie można było ich ekshumować. Dzisiaj okazuje się, że można. Ten proces poszedł do przodu. Zastanawiam się, dlaczego pan go nazywa historycznym. Ja wiem, tak mówi wielu komentatorów i polityków. Używam tego, żeby to wyjaśnić. Dla mnie ta sprawa nie jest historyczna. Dla mnie ta sprawa jest po prostu ludzka, humanitarna, chrześcijańska. Historyczna sprawa dla mnie jako historyka to jest wtedy, kiedy siadamy i dyskutujemy. Pan uważa tak o U P A, ja uważam inaczej, ktoś uważa tak o A K, inny uważa inaczej, są jakieś spory. No to okej, no to realizm mówi nam jasno. My w tych sprawach dzisiaj nie, nie dogadamy się wszyscy ze wszystkimi. Bo moje poglądy będą inne niż poglądy wielu e, Ukraińców, którzy, nie wiem, dla których punktem odniesienia jest Bandera, e, Szuchewicz. Nie znajdziemy wspólnego języka. Ale też dojrzałość polega na tym, że czasami po prostu trzeba się z tym pogodzić, że tymczasem nie. Nic na siłę. Więc nie musimy tej dyskusji prowadzić na gruncie, tak jakbyśmy byli na seminarium historycznym, nie musimy jej prowadzić, jakbyśmy byli politykami, ale i tak możemy, i tak możemy dokonać tych ekshumacji, przeprowadzić ten proces, pochować ludzi, pokazać, że jesteśmy na, na miarę dwudziestego pierwszego wieku, że nie mamy problemu z elementarnymi, humanitarnymi e, działaniami. I tak to rozumiem i dlatego to się dzisiaj udaje. Pierwszy raz po dziesięciu latach to się udaje. Nikt nie może powiedzieć, że tego dzisiaj nie ma. Gdyby było więcej możliwości, pewnie e, można by tę skalę poszerzyć, ale chcę podkreślić ogromne zaangażowanie osób, które działały w, w tej sferze politycznej, żeby to się udało, czyli i ministrów Sybichy po stronie ukraińskiej, i, i Toczyckiego, i, i, i jeszcze i ministra Nadżosa, e, tych partnerów, z którymi delikatnie, nie chwaliłem się tym wtedy, prowadziłem te rozmowy już od grudnia na polecenie pana premiera i yy, na prośbę pani minister kultury. To było ich zaangażowanie, ale także ogromne zaangażowanie ekip poszukiwawczych i tych z I P N-u, i tych od profesora Ossowskiego. Byłem, też się, też pierwszy raz o tym mówię publicznie, po cichu pojechałem, zobaczyłem, jak pracują, ilu ich jest. To jest mega wysoki poziom e, profesjonalizmu.
Oni pracują w warunkach wojny jednak na Ukrainie. To jest także osobiste poświęcenie. To jest dużo solidnej pracy po to, by przywrócić każdemu jego, każdej ofierze jej imię, nazwisko, by jej bliscy mogli pochować, pomodlić się, by mieli to prawo do godnej pamięci po bliskich zmarłych, tak jak to nazwaliśmy i określiliśmy w naszych rozmowach. I to się stanie. To się już dzieje.
No ale to może trzeba o tym bardzo głośno mówić, bo to jest temat, który jest wy, wykorzystywany.
No ale jak jeszcze głośniej powiedzieć? Kiedy mnie ktoś pyta, to mówię. Kiedy pyta o szczegóły, to pokazuję, ile się wydarzyło tych szczegółów. Pokazuję osobiste zaangażowanie tych wszystkich osób, i pracowników I P N-u, i pracowników kilku uniwersytetów, i właśnie wymienionego profesora Ossowskiego, którzy pracowali w ciężkich warunkach, też w warunkach stresu, bo, bo jednak w czasie trwania ciągłych nalotów e, i to się wszystko wydarzyło. A teraz kolejne się szykują e, miejsca, gdzie będzie można, gdzie te, te, te ekshumacje e, pójdą do przodu. To, się, to, to, to będzie się działo. To jest ten rząd, ta większość, ten czas e, i, i też synergia z innymi środowiskami, czy z inny, między różnymi instytucjami, e, także po polskiej stronie, bo to i Ministerstwo Kultury, i Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, i Ministerstwo Sprawiedliwości. Tu każdy miał swoją małą cegiełkę, bo problem jest dość skomplikowany też od strony formalnej, prawnej. No i jest. Udaje się powoli. Ktoś chciałby szybciej. Żałuję, że tego nie było w ostatnich dziesiątkach lat, ale teraz, kiedy e, możemy za to odpowiadać, to, to działa.
Mhm. E, społeczeństwo jest zmęczone wojną, społeczeństwo jest zmęczone, nasze polskie, jest zmęczone.
Może, może przepraszam, bo jeszcze tam pan mnie zapytał o, o te wydarzenia z ostatnich dni.
Mhm.
Trzeba reagować od razu. Jeżeli chodzi o wydarzenia na, na Stadionie Narodowym. E, bardzo dobra reakcja premiera Tuska. E, osoby, które były zaangażowane, to po prostu złamały polskie prawo na terenie Polski. Jest ponad sześćdziesiąt osób. Stracą możliwość e, mieszkania w Polsce. Koniec, kropka. I taki sygnał jest jedyny prosty. Nie ma co nakręcać e, nastrojów antyukraińskich czy antybiałoruskich. Tam są też obywatele Białorusi w to zaangażowani. Artysta, który występował, jest Białorusinem, on też wcześniej występował w Rosji. Dużo różnych aspektów, ale czasem najprostsze jest po prostu zwykłe przestrzeganie prawa. I to się dzisiaj dzieje i z tego jestem dumny.
Czyli państwo tutaj będzie silne, silnie egzekwowało swoje prawo.
I to będzie najlepszy sygnał do pozostałych. Jesteś w Polsce, szanujesz polskie prawo, szanujesz polską tradycję, wszystko będzie okej. Dzisiaj rozmawiałem z całym kierownictwem Głównego Urzędu Statystycznego. Widziałem, jak wielką rolę na przykład na polskim rynku pracy odgrywają obywatele Ukrainy. Nie chciałbym, żeby ci ciężko pracujący ludzie, dzięki którym w Polsce są płacone podatki, powstają w Polsce miejsca pracy, gdzie, żeby, żeby ci ludzie ucierpieli z powodu wybryku kilkunastu czy kilkudziesięciu osób. Jedynym rozwiązaniem jest po prostu stosować prawo. Krótko i jasno. I na temat.
No tak, ale jest pewne zmęczenie w społeczeństwie i takie podbijane też przez różne internetowe farmy trolli, napuszczanie nas.
Będzie jeszcze gorzej, panie redaktorze. E... Mówię to naszym amerykańskim sojusznikom, naszym partnerom na zachodzie Europy. My naprawdę jesteśmy w warunkach nieustannego atakowania, nieustannego ataku ze strony Rosji, także propagandowego. Wszystko będzie wykorzystane. Proszę w tej sprawie nie mieć najmniejszych złudzeń. Wszystko będzie wykorzystane, dlatego że Ruscy chcą rozwalić Europę Środkową, szczególnie jako część NATO i Unii Europejskiej. I te kwestie starych konfliktów, zaszłych konfliktów politycznych, różne interpretacje historii, to wszystko, wszystko będzie użyte. Wszystko już było użyte i będzie jeszcze bardziej. Nie miejmy w tej sprawie najmniejszych złudzeń. Po prostu musimy być odporni.
No tak, ale to, to jak mówić, czy jak reagować na takie słowa, chociażby jak byłego prezydenta Andrzeja Dudy o lotniskach, o autostradach?
Ja pan nie zrobi wszystkiego za wszystkich polityków. Są y, mądrzy politycy, są niemądrzy politycy. Co, co mam, co mam powiedzieć więcej? Przecież wystarczy powiedzieć, popatrzeć dzisiaj na dane z eksportu. Dzisiaj jedna trzecia eksportu Unii Europejskiej do, na Ukrainę to jest eksport z Polski na Ukrainę. I pewnie pan od razu zagadnie mnie, ale to pewnie większość to są militaria. Nie, to jest tylko około dziesięć do jedenastu procent. My tam nawet w serach jesteśmy liderem. Wie pan, ile to jest w Polsce miejsc pracy, ile to jest firm, ile to jest podatków zapłaconych w Polsce? No jaki mamy interes jako Polska, żeby rozbić to teraz, zniszczyć to na podstawie e, internetowych ataków ze strony Rosji. Tam, gdzie jest przekroczone prawo, tam, gdzie jest coś nie okej, nawet nie mówię jakieś duże rzeczy, ale nawet tam, gdzie już widzimy, że coś jest nie okej, trzeba reagować mądrze, precyzyjnie i tak jest.
Dobrze, ale prezydent Duda był postrzegany i tak jako przyjaciel. No, prezydent Zełenski by zadzwonił, podziękował yy, za, za prezydenturę i wszystko. Natomiast no, prezydent Nawrocki w kampanii bardzo ostro się wypowiadał i no, nie wydaje się, żeby był tak otwarty na pomoc i, i na przyjacielskie stosunki.
Mm, ale wie pan co? Stosunki międzynarodowe to nie jest herbatka u cioci. Ja liczę na realizm prezydenta Nawrockiego i na normalne, poważne, analityczne podejście. I jestem, jakoś czuję, że tak będzie. Pewnie nie ze wszystkim się zgodzimy, ale ważne, żeby były poważne argumenty po obu stronach. Znaczy, wie pan, jest normalne i to w dzisiejszych czasach, że prezydent Duda raz mówił tak, raz inaczej. To może było śmieszne, ale no dzisiaj wielu polityków tak kłapie ozorem. E, przepraszam za taki, e, mm, no tako, taki, taki, takie obiegowe powiedzenie, ale z drugiej strony nic to nie szkodzi na przeszkodzie, żeby inni byli poważniejsi. Precyzyjnie mówili, o co im chodzi, więc liczę na to, że z prezydentem Nawrockim da się, nawet jak się człowiek nie będzie we wszystkim zgadzał, to przynajmniej da się porozumieć i to będzie poważny stosunek do tematu.
Jakie ma pan oczekiwania co do tego spotkania, o którym już mówiłem, Trump-Putin?
Nie wiadomo. Nau- jednego nauczył mnie prezydent Trump, tak jak wielu polityków i komentatorów na świecie. Nie, nie brać się za komentowanie każdej jego wypowiedzi. Codziennie co innego. Natomiast genera- generalnie ten kierunek polityczny przypomina kierunek polityczny wielu poprzednich prezydentów Stanów Zjednoczonych.
No to jest wielki powrót Putina na salony jednak, bo był przez od momentu zaatakowania Ukrainy.
Czyli jedno... Ja mógłbym powiedzieć, że z naszej perspektywy polskiej to jest błąd. Perspektywa amerykańska może być trochę inna. To jest naszą rolą, naszą rolą w najbliższym czasie, dosłownie dniach i tygodniach, jest przypominać fakty, docierać do samego prezydenta e, Trumpa. Liczę na to, że prezydent Nawrocki tu odegra dużą rolę, przede wszystkim w kwestii obecności wojska amerykańskiego w Polsce, po drugie w kwestii elementarnego realizmu w sprawach Rosji. Prezydent Trump mówi różne rzeczy, też nie jest ekspertem od wszystkiego, to nie jest okej. Nie, nie pierwszy prezydent Stanów Zjednoczonych, który próbuje e, znaleźć jakieś rozwiązanie, bo uważa, że dogada się z Rosją. Być może musi do końca zrozumieć i przejść ten test, że to się nie da. Ale nasze, nasze posłannictwo, nasze powołanie <laughs> jest przypominać. Ktoś mówi, Rosja niezwyciężona, my mówimy, a to jest właśnie piętnasty, tu cię mamy, to jest właśnie piętnastego sierpnia, to jest właśnie rocznica Bitwy Warszawskiej, to jest właśnie przykład, gdzie Polska wspierana przez Ukrainę, przez Francję, przez Węgry, przez Stany Zjednoczone, które wspierały nas ogromną pożyczką, wygrała. Można? Można.
Czyli trochę liczy pan na to wkurzenie sprzed kilku dni, czy tam tygodni prezydenta Trumpa na Władimira Putina, że ono jednak po tym spotkaniu no nie minie.
W ocenie Rosji liczę na elementarny realizm, także po stronie amerykańskiej i jakoś czuję, że tak, że w końcu to się to na tym stanie. Natomiast w międzyczasie będą różne wypowiedzi, ta, ta sytuacja się będzie wahała. Jestem na to przyszykowany i wszystkim komentatorom i politykom też mówię, bądźcie na to przyszykowani, bo faktycznie styl pracy, mówienia prezydenta Trumpa jest taki, a nie inny. Takiego mamy prezydenta w Stanach Zjednoczonych, takiego mają prezydenta Amerykanie. Nie pierwsza to taka sytuacja, nie ostatnia, nie ma się co nakręcać. Ogólny, trzeba patrzeć na jego ogólny kierunek polityczny i wyciągać też wnioski z historii, powinno być dobrze.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Wow, dziękuję bardzo.
Moim Państwa gościem był profesor Paweł Kowal, przewodniczący Sejmowej Komisji Spraw Zagranicznych.